Łobuzy krzywdzą nową dziewczynę. Fatalny błąd. Minutę później błagali ją. Zanim zaczniemy, napisz, z jakiego kraju nas słuchasz. Miłego oglądania. Kiedy Claire West po raz pierwszy weszła na ganek Westcroft High, powietrze było zimne i wilgotne. Cienka mrzawka kapała na chodnik, pozostawiając plamy na jej trampkach, a sosny otaczające miasto Elmhaven stały w cichej mgle, jakby obserwując każdy krok przybysza. Miasto zdawało się oddychać inaczej, ciszej, ciaśniej, jakby każdy poranek zaczynał się tu od wydechu, a nie wdechu. Po Tacomie, hałaśliwej i z ciągłym trąbieniem, rykiem motocykli i siłowni, Elmhaven nie tylko wydawało się inne, było obce. Wszystko było tu wolniejsze, drogi, widoki, nawet szkolny dzwonek brzmiał leniwiej. Claire szła korytarzem, starając się wtopić w tło. Szary sweter, włosy spięte w niechlujny kok, plecak na ramieniu. Nie szukała spojrzeń. Ani jednego. Panowała w niej wyuczona pustka. Jak u wojownika, który nie wchodzi już na ring, ale wciąż czuje zadyszkę przed walką. Miała 16 lat i już 9 lat treningu za sobą. Mogła znokautować kolanem z obrotu, pozbawić oddechu jednym łokciem. Ale tutaj nikt nie mógł wiedzieć. Tutaj była tylko dziewczyną. Tak jak setki innych. Pani West dostała pracę w tej samej szkole. Biuro na parterze, piąta klasa. Była tą samą nauczycielką, która przynosiła domowe wypieki na spotkania z rodzicami i pisała słowa zachęty na marginesach zeszytów. Kiedy Claire zapytała, dlaczego musi zaczynać od zera, jej matka odpowiedziała łagodnie, ale stanowczo, żebyś mogła być sobą. Żebyś nie była odbiciem pierścienia. Po prostu Claire. Po prostu osobą. Claire nic nie powiedziała. W środku wszystko się kłóciło. Ale skinęła głową. Nie z posłuszeństwa, ze zmęczenia. Czasami łatwiej było udawać słabość, niż ponownie wyjaśniać, dlaczego jest się silnym. Pierwsza lekcja minęła bez incydentów. Claire siedziała z tyłu ławki, pisała wyraźnie, schludnie i nie odzywała się do nikogo. Nauczyciele zwracali się do niej grzecznie, koledzy z klasy, z ciekawością, ale bez zainteresowania. Na trzeciej przerwie poczuła, jak między jej łopatkami narasta napięcie. Wiedziała, że cisza jest zwodnicza. Pod spokojną gładkością prowincjonalnych korytarzy ktoś zawsze szuka kogoś, na kim mógłby się wyżyć. I wiedziała, że zapach nowej dziewczyny zawsze docierał do takich jak on. W jadalni panował hałas. Linoleum, czerwone plastikowe tejs, lepki makaron na talerzach. Claire wzięła makaron i szklankę soku i usiadła w najdalszym kącie, przy oknie. Jadła powoli, wpatrując się w stół, dopóki nie usłyszała kroków, zbyt pewnych, by były przypadkowe. Przed nią pojawił się cień.
Claire nie podniosła głowy od razu, ale rozpoznała go, takie postacie nie wybierają złej drogi. Troy Maddox. Wysoki, wysportowany, z uśmiechem człowieka, który przywykł do bycia poskromionym. Obok niego dwóch towarzyszy. Jeden w rozciągniętej koszulce, drugi z plecakiem ozdobionym odznakami drużyny piłkarskiej. Ci sami, którzy śmieją się najgłośniej, ale mówią najciszej, gdy są sami. To miejsce jest zajęte, powiedział Troy z udawaną uprzejmością. Claire skinęła głową, nie odrywając wzroku od talerza. Świetnie, więc teraz siedzę tutaj, powiedział i opadł przed nią, przechylając powietrze swoją postawą. Jego klakierzy zaśmiali się. Claire nie odpowiedziała. Żuła powoli, celowo, nie rozpraszając się. Czekał na reakcję. Nie doczekał się. Hej, czy ty w ogóle zdajesz sobie sprawę, kim jestem? Zapytał, już zirytowany. Milczysz, czy po prostu jesteś głucha? Jej ramiona napięły się lekko, ale twarz pozostała niewzruszona. Troy spojrzał na swoich przyjaciół, jak aktor, który stracił uwagę publiczności. A potem zrobił coś, czego nie powinien. Podniósł jej tacę i bez ostrzeżenia przewrócił ją. Makaron i sos śmietanowy rozlały się głośno na kolana Clary, a krople sosu ochlapały jej plecak i krawędź stołu. Do jej uszu dobiegł głośny śmiech. Ktoś z najbliższego stolika odwrócił się, ktoś wyciągnął telefon. Troy zaśmiał się, UPS. To było nie. Claire nie ruszyła się z miejsca. Przez kilka sekund panowała absolutna cisza. Potem powoli wytarła ręce serwetką. Wstała. Wstała tak spokojnie, jakby nic się nie stało. Była popłamiona, włosy przykleiły jej się do policzka, ale w jej spojrzeniu nie było złości ani strachu. Jesteś przemoczona, nowa dziewczyno, kontynuował kpiąco Troy, ale jego głos lekko drżał. Claire patrzyła prosto na niego. Nie odezwała się ani słowem. Żadnego gestu. Tylko zimna jasność. Potem podniosła plecak, zarzuciła go na ramię i wyszła, zostawiając za sobą kałużę mleka, makaron i ciszę rozlewającą się po jadalni. Dała mamie słowo. Na razie, tylko na razie, będzie po prostu Klarą. Ale w jej spojrzeniu już rodziło się coś, co wkrótce zmieni nie tylko jej reputację, ale całe Elmhaven. Następnego ranka wyglądało na to, że wczorajszy incydent nie zrobił najmniejszego wrażenia na Troyu Maddoxie i jego kompanii. Minął Klarę na korytarzu, uśmiechając się leniwie, po czym bez słowa wyciągnął rękę i zrzucił jej plecak z ramienia. Claire zatrzymała się, pochyliła, cicho podniosła swoje rzeczy i poszła dalej. Czekał na reakcję. I znów jej nie doczekał.
Zirytowało go to bardziej niż jakikolwiek krzyk. Troy potrzebował sceny, publiczności, występu, a ona nie grała według jego zasad. W porze lunchu zaczęło się drobne zastraszanie. Ktoś podmienił jej podręcznik z pustą okładką, a po południu jej zeszyt do literatury wylądował w koszu przed klasą. Trzeciego dnia ktoś narysował karykaturę na jej szafce z podpisem „Milcząca ze zgniłą twarzą”. Nikt nie widział jej reakcji. Zupełnie jakby tego nie zauważyła. Ale każdego wieczoru zdzierała z siebie tę skorupę obojętności i w milczeniu wycierała mokre plamy z ubrań, starannie segregowała podarte kartki i odrabiała pracę domową z perfekcyjną schludnością, ponieważ dyscyplina jest również formą walki. Trzeciego dnia na lekcji algebry zauważyła, jak jej koledzy zaczęli się wtrącać, gdy weszła. Spodziewali się kolejnego psikusa. Stało się jasne, szkoła nie była po jej stronie, przynajmniej jeszcze nie teraz. Jedyną osobą, która próbowała interweniować, był pan Buxton, nauczyciel historii, niski mężczyzna z wiecznie pognięcioną marynarką i uprzejmym spojrzeniem. Zatrzymał Klarę po lekcji, poprosił ją grzecznie, by usiadła i patrząc znad okularów powiedział cicho, że zauważył sposób, w jaki jest traktowana. Ona, nie patrząc mu w oczy, powiedziała, że wszystko jest w porządku, tylko trudności adaptacyjne, nic specjalnego. Zrozumiał coś, ale nie nalegał. Życzył jej tylko powodzenia i powiedział, że jego biuro jest zawsze otwarte. Tego wieczoru, gdy deszcz walił w parapet, Claire długo wpatrywała się w ekran telefonu, wahając się, czy wybrać numer. Ale potem, jakby automatycznie, jej palce nacisnęły przycisk połączenia. Głos w słuchawce odpowiedział natychmiast, spokojny i ochrypły, z typową azjatycką miękkością. Claire, dawno się nie odzywałam. Co słychać w Elmhaven? Milczała przez dłuższą chwilę, zanim odpowiedziała, nudno. I pachnie jak mech. I jest takie inne. Maestro Han nie pytał o szczegóły. Wiedział, kiedy słuchać. Kiedy wyjaśniła, co się dzieje, nie szczegóły, ale sedno, powiedział cicho. Pamiętasz, co zawsze mówiłem, siła nie jest ukryta w pięści. Siła jest ukryta w chwili. Znajdź ją. I nie spudłuj. Claire skinęła głową, choć nie mógł tego zobaczyć. Wiedział, że zrozumiała. Następnego dnia w szkolnej bibliotece, między półkami z biologią i zbiorami amerykańskiej poezji, po raz pierwszy dostrzegła ją Zoe Marsh. Dziewczyna z kosmykiem kręconych włosów i wyglądem ptaka, który został zraniony zbyt wiele razy. Zoe siedziała sama, bazgrząc w zeszycie. Kiedy Claire przeszła obok, podniosła wzrok, a w jej spojrzeniu pojawiło się dziwne rozpoznanie. Nie było w nim strachu, ale nie było też odwagi, raczej zmęczenie ciągłym napięciem. Później wpadły na siebie przy automatach z wodą, a Zoe nagle powiedziała cicho, on jest taki z każdym. Po prostu ty milczałaś dłużej niż inni.
Claire nic nie odpowiedziała, ale od tej pory siedziały obok siebie w klasie, a w porze lunchu przy tym samym stole. Milczały. Dużo ciszy. I w tej ciszy pojawiła się dziwna, silna więź. Upokorzenia stały się mniejsze, ale bardziej subtelne. Teraz były to plotki. Ktoś rozpuścił plotkę, że Claire uciekła z zakładu. Ktoś szepnął, że jest niestabilna psychicznie. Nauczyciele udawali, że tego nie zauważają. Administracja udawała, że wszystko jest pod kontrolą. Ale wszystko, co się działo, wbijało się w nią coraz głębiej, jak gwóźdź pod skórę. W pewnym momencie Zoe cicho zapytała, czy zawsze trzymasz to wszystko tak dla siebie? Claire wzruszyła ramionami. Dopóki jesteś cicho, oni nie mają broni. Taka była jej logika. Ale nawet żelazo się wygina, jeśli podgrzewa się je wystarczająco długo. Trzeciego dnia, podczas prezentacji z wiedzy o społeczeństwie, Troy głośno zachichotał, gdy Claire podeszła do tablicy i szepnęła tak, by cała klasa mogła usłyszeć: patrzcie, ta cicha zabiła swoją rodzinę i teraz żyje pod przybranym nazwiskiem. Śmiech dyskretnie przetoczył się przez rzędy. Nauczycielka nie zareagowała. Claire wpatrywała się w ekran projektora, ale tym razem trzęsły jej się ręce. Po zajęciach nie poszła jak zwykle do stołówki. Zamiast tego stała na korytarzu przy oknie, patrząc na kompleks sportowy za szkołą, gdzie starsi uczniowie zwykle chodzili po lekcjach. I w tym momencie zdała sobie sprawę, że rozmowa z Troyem musi się odbyć. Bez publiczności. Bez hałasu. Bez jego przyjaciół. Tylko ona i on. Wszystko inne przyjdzie później. Czwartego dnia, po ostatniej lekcji, Claire opuściła budynek szkoły później niż zwykle. Nie spieszyła się. Powrót do domu oznaczałby ponowne okłamanie matki i udawanie, że dzień był spokojny. A w środku kipiała. Nie ze złości, nie z urazy, ale z nagromadzonego napięcia, które nie miało ujścia. Przeszła obok sali gimnastycznej, gdzie ostatni zawodnicy już wychodzili. Większość z nich kierowała się w stronę parkingu, wracając do swoich samochodów, do swoich rozmów, do zwykłej rutyny. Wiedziała, że Troy spóźniał się po treningu. Zawsze wychodził ostatni, więc mógł dłużej patrzeć, jak inni się na niego gapią. Cały jego autorytet opierał się na jego ostentacyjnej sile, na jego szorstkim uroku, na fakcie, że nikt nigdy nie postawił go na jego miejscu. Claire nie czekała długo. Jakieś 15 minut później drzwi siłowni otworzyły się i na ganku pojawił się Troy w stroju treningowym, z rozczochranymi włosami i słuchawkami na uszach. Od razu ją zobaczył. Uśmiech na jego twarzy nie pojawił się od razu, ale pewność w jego chodzie się nie zmieniła. Podszedł bliżej, zerknął przez ramię, by upewnić się, że nikogo nie ma w pobliżu, uśmiechnął się. Znowu ty.
Claire stanęła na skraju parkingu. W pobliżu nie było żadnych samochodów, żadnych świadków. Tylko szary asfalt, stare latarnie i cienka warstwa mgły pokrywająca niziny. W tej przestrzeni czas jakby zwolnił. Zrobił kilka kroków w jej stronę i zatrzymał się na wyciągnięcie ręki. Nie przeciągała tego. Powiedziała wprost, że chce dokończyć to, co zaczął. Żadnych tłumów. Żadnych telefonów. Tylko ona i on. Na początku był zaskoczony. Potem się roześmiał. Myślał, że to żart. Ale kiedy zdał sobie sprawę, że mówiła poważnie, jego brwi uniosły się ze zdziwienia. Wtedy zaproponowała grę. To było proste. Jeśli wygra, zrobi wszystko, co powie, każdego dnia, bez zadawania pytań. Jeśli przegra, będzie musiał przeprosić. Przed wszystkimi. Bez żadnych zobowiązań. Spojrzał na nią, ocenił ją. Mała. Chuda. Uparta. Ale nie niebezpieczna. Grał w futbol od 10 roku życia. Miał masę, siłę, szybkość. Nie miał się czego obawiać. Skinął głową. I dodał, żadnych zasad. Wyszli na środek pustego parkingu. Asfalt był jeszcze ciepły od popołudniowego słońca. Claire zdjęła plecak i odłożyła go na bok. Jej twarz była spokojna, a oczy skupione. Stał naprzeciwko, przygotowując się psychicznie. Nie zadał sobie nawet trudu, by zdjąć koszulkę. Pomyślał, że zrobi to w kilka sekund. Zaczął pierwszy, zgodnie z oczekiwaniami. Rzucił się do przodu, rozstawiając ramiona na szerokość barków, spodziewając się powalić ją jednym pchnięciem. Ale Claire ani drgnęła. Zrobiła pół kroku w bok, pozwalając mu chybić, i w tym samym momencie jej łokieć uderzył go prosto w bok. Nie mocno. Wystarczająco mocno, by stracił tempo. Jęknął i odwrócił się do niej, ale już nie z uśmiechem, z zakłopotaniem. Po raz pierwszy poczuł, że traci nad sobą kontrolę. Następne kilka sekund minęło szybko. Zbyt szybko, by mógł to zrozumieć. Jej ruch był precyzyjny jak sprężyna. Mały zamach, ostre kopnięcie w tył kolana i upadł na ziemię, tracąc równowagę. Nawet nie zdawał sobie sprawy jak. Chciał wstać, ale w tym momencie otrzymał krótkie kopnięcie w splot słoneczny. Nie gwałtowne, ale przeszywające. Wystarczające, by zaparło mu dech w piersiach. Leżał na ziemi. Żywy. Niepobity.
Ale niezdolny do wstania. Stała nad nim, oddychając spokojnie. Bez triumfu, bez gniewu. Tylko spojrzenie, które nie było groźbą, ale przypomnieniem. To była kontrola, powiedziała, to była kontrola. Nie siła. Mógł zemdleć, mogła złamać cokolwiek w jego ciele. Ale tego nie zrobiła. Ponieważ tego nie chciała. Spojrzał na nią. W jego oczach nie było strachu, pojawiła się pierwsza rysa. Zrozumienie. I w tym zrozumieniu zniknęło coś ważnego, bezkarność, która zawsze dawała mu siłę. Następnego ranka Claire jak zwykle weszła do szkoły. Wciąż miała na sobie ten sam szary sweter. Włosy spięła w kok. Kiedy się pojawiła, na korytarzu panowała cisza. Nikt nie wiedział, co się stało, ale plotki rozeszły się z niesamowitą prędkością. Ktoś powiedział, że Troy leżał na parkingu przez prawie 5 minut. Niektórzy mówili, że prawie połamała mu żebra. Niektórzy mówili, że sam uciekł. Prawda była taka, że na przerwie, tuż przed stołówką, Troy podszedł do Clary. I przed wszystkimi, przed dziesiątkami oczu, które przyzwyczaiły się do jego zadowolonego chodu, powiedział na głos: myliłem się. Przepraszam. Bez kpiny. Bez żartu. Odszedł, a Claire stała dalej. Było cicho. Zaskakująco cicho. A potem się zaczęło. Ludzie podchodzili do niej. Najpierw dziewczyny. Potem faceci. Zadawali jej pytania. Prosili, by pokazała im kilka ruchów. Chcieli wiedzieć jak. I dlaczego. I czy można się tego nauczyć. Claire spojrzała na nich i po raz pierwszy od dawna pomyślała, że może nadszedł czas, by wyjść z cienia. Ale na razie milczała. Cisza była jej stylem. A w ciszy zawsze mogła usłyszeć kroki zmian. W drugim tygodniu po incydencie na szkolnym parkingu zaczęło się dziać coś dziwnego. Najpierw spojrzenia. Potem nieśmiałe pytania. Potem zaproszenia do wspólnego stołu. Ludzie, którzy wcześniej nie zauważali Clary, zaczęli zwracać się do niej po imieniu. Coraz więcej kolegów podchodziło do niej na korytarzu, po lekcjach, mówiąc cicho, prawie szeptem: możesz mi pokazać, a jeśli zostanę przyparta do muru, jak wtedy, czy w ogóle można się uczyć, jeśli jest się słabym? Claire odpowiedziała krótko, ale w pewnym momencie zdała sobie sprawę, to nie było już tylko zainteresowanie. To była prośba o ochronę. Na początku zaproponowała spotkania wieczorami w sali na tyłach szkoły. Opuszczonej, bez siatki, z krzywymi matami, gdzie kiedyś przechowywano sprzęt sportowy. Nie było tam luster ani sprzętu. Tylko ściany, powietrze i pragnienie, by coś zmienić. Najpierw przyszły 3 osoby.
Potem 5. Po tygodniu było ich już ponad 10. Większość stanowiły dziewczyny. Kilku facetów, cichych, z wewnętrznymi pęknięciami. Nie potrzebowali walki. Potrzebowali poczuć, że w chwili zagrożenia nie spuszczą oczu. Claire nie kreowała się na sensei. Nie nosiła munduru. Po prostu pokazywała im, jak stać, by nie upaść, jak odeprzeć cios, jak uwolnić się od ataku. Ale co najważniejsze, jak oddychać, gdy się boisz. Powiedziała, nie bój się siły. Bój się bezczynności. Te słowa zapamiętali najlepiej ze wszystkich technik. Szkoła nie wiedziała, jak zareagować. Na początku dyrektor uważał, że to inicjatywa, potem zaczął pytać, kto ją zatwierdził i dlaczego nie ma instruktora. Ale kiedy nauczyciele zaczęli zauważać, że ich uczniowie są mniej agresywni, a konflikty na przerwie prawie zniknęły, nastawienie się zmieniło. Pan Buxton, ten sam, który kiedyś zapytał Klarę, czy wszystko z nią w porządku, teraz sam wpadał na lekcję, uśmiechając się i oferując stare podręczniki do anatomii, aby pokazać jej, gdzie nie należy uderzać. W międzyczasie reputacja Clary rozprzestrzeniła się poza szkołę. Miasteczko było małe, a wieści szybko się rozchodziły. Niektórzy rodzice byli oburzeni, czego ona ich uczy? Ale inni widzieli rezultat. Dzieci, które wcześniej bały się wracać do domu przez park, teraz trzymały głowy wysoko. Zoe, pogrążona w cieniu na tle klasy, teraz spokojnie patrzyła w oczy tym, którzy wcześniej szarpali ją za plecak. To było oczywiste, coś w powietrzu się zmieniło. Ale zmiany nie zawsze uszczęśliwiają wszystkich. Miesiąc później do Elmhaven powrócił człowiek, o którym nikt nie chciał rozmawiać. Jad Maddox, brat ojca Troja, który odsiedział 8 lat za napaść z bronią w ręku, pojawił się nagle i natychmiast wywołał dziwne napięcie w mieście. Nie ukrywał swojej niechęci do Clary. W barze, gdzie zbierali się starzy bywalcy, zwykł głośno mówić, że ta dziewucha złamała Troja, zrobiła z niego szmatę. Czuł, że honor rodziny został upokorzony i tylko rozmowa dorosłych może przynieść sprawiedliwość. Pewnego wieczoru, gdy Claire została dłużej niż zwykle na siłowni, sprawdzając sprzęt po treningu, czekał na nią przy tylnym wyjściu. Wysoki, ze złamanym nosem, ubrany w ciemną kurtkę. Nie krzyczał. Mówił cicho. Groźnie cicho. Oskarżył ją o uderzenie w ego dzieciaka. Że prawdziwy mężczyzna nie wybaczyłby czegoś takiego. Podszedł bliżej z zaciśniętymi pięściami. Claire oceniła odległość, kąt, oświetlenie. Wszystko tak, jak ją uczono. Nie zaatakowała. Czekała. Złapał ją za ramię i w tym momencie Claire obróciła się. Jeden ruch i był na kolanach. Drugi i jego ręka była przygwożdżona do ziemi. Ale nie posunęła się dalej. Zatrzymała się. I po prostu powiedziała, odejdź. Zanim będzie za późno.
W tym momencie za rogiem pojawił się strażnik. Walkie-talkie w ręku, wyraz zdumienia na jego twarzy. Kamera wisząca nad drzwiami zarejestrowała wszystko od początku do końca. Godzinę później policja pisała raport. Dziad oskarżył ją o napaść. Claire milczała. Kamera nie. Następnego dnia dyrektor wezwał Klarę do swojego gabinetu. Najpierw formalności. Potem wyznanie. Komisja Etyki postanowiła zaprosić ją jako doradcę do spraw bezpieczeństwa młodzieży. To było prawie oficjalne. Prawie, ponieważ Claire była jeszcze uczennicą. Ale jej działania były już omawiane w ratuszu. Policja, zainspirowana jej historią, otworzyła gorącą linię dla nastolatków doświadczających przemocy. Miasto zaczęło mówić nie o walkach, ale o problemie. Systemowym. Głębokim. Claire się nie zmieniła. Następnej nocy wróciła na siłownię. Wytarła podłogi, rozłożyła stare maty, sprawdziła bandaże. Uczniowie przyszli na czas. Wszystko było jak zawsze. Ale w ich oczach nie było strachu. Była za to pewność siebie. Co oznaczało, że postępowała właściwie. Zakończenie szkoły w Westcroft High nie przypominało hucznej ceremonii z fanfarami i orkiestrą. Tutaj było prościej. Sala udekorowana papierowymi girlandami, scena z popękaną drewnianą podłogą i bukiety polnych kwiatów. Ale w powietrzu unosiło się coś wyjątkowego. Poczucie zmiany, która naprawdę nastąpiła, a nie tylko opakowana w banalne pozdrowienia. Uczniowie siedzieli głośno, nauczyciele poprawiali listy, rodzice wycierali obiektywy swoich telefonów. Claire siedziała w pierwszym rzędzie, ubrana w togę ze złotą wstążką, oficjalnie jako przewodnicząca rady szkoły. Nieoficjalnie jako osoba, która przerobiła wewnętrzny regulamin szkoły tak, że nie był już taki sam. Zamiast strachu – szacunek. Zamiast izolacji – dialog. Zamiast zastraszania – wsparcie. Za nią siedzieli ci, którzy rok temu patrzyli w podłogę, gdy ludzie na korytarzu krzyczeli za nimi. Teraz uśmiechali się, rozmawiali pewnie, snuli plany. Obok niej siedziała Zoe. Włosy rozpuszczone, postawa wyprostowana. W tym czasie zmieniła się z cichego bazgroła na marginesie zeszytu w pełnoprawną osobę z mocą w głosie. Miała do wygłoszenia przemówienie. Mikrofon lekko drżał, ale jej głos nie. Mówiła prosto, bez patosu. O tym, jak jedna dziewczyna zmieniła nie tylko szkołę, ale także wewnętrzne poczucie, że można się oprzeć, że bycie słabym nie jest wstydem, ale pozostanie w nim jest wyborem. Jej zdanie stało się głównym akordem wieczoru. Claire nas nie uratowała. Nauczyła nas, jak się ratować. W sali zapadła cisza, gęsta i pełna wdzięczności. Potem rozległy się brawa. Prawdziwe brawa.
Po ceremonii rozdania certyfikatów i wyróżnień do Clary podeszło dwóch mężczyzn w surowych garniturach. Przedstawiciele programu Liderzy Jutra, międzynarodowego projektu, który wybiera nastolatków mających realny wpływ na swoje społeczności. Mówili szybko, entuzjastycznie. Grant, stypendium, relokacja, wykłady, staże. To było to, do czego aspirowały dziesiątki z nich. Claire słuchała i milczała. Potem grzecznie, ale stanowczo powiedziała, że jeszcze nigdzie się nie wybiera. Nie dlatego, że nie chciała. Ponieważ wciąż była tu niedokończona praca do wykonania. Niektóre rzeczy trzeba dokończyć. Nie po to, by uciec, gdy będzie po wszystkim, ale po to, by zostać, dopóki korzenie nie zapuszczą mocnych korzeni. Byli zaskoczeni. Ale uszanowali jej wybór. Później, gdy wszyscy robili zdjęcia, rzucali czapkami w powietrze i śmiali się z ulgą, Claire ukradkiem udała się na siłownię. Do miejsca, w którym wszystko się zaczęło. W środku było pusto. Cisza była znajoma, jak oddech przed walką. Ale teraz nie była przerażająca. Na ścianie, gdzie wcześniej wisiały plakaty z życzeniami sukcesów w piłce nożnej, teraz przybita była nowa tabliczka. Drewniana, z wypalonym napisem Claire West. 2024 rok, nie staliśmy się silniejsi. Staliśmy się bardziej wolni. Pod nią stały trzy osoby, uczniowie gimnazjum. Przyglądali się w milczeniu. Jeden z nich poprawił napis, jakby chciał się upewnić, że jest prawdziwy. W tym momencie stało się jasne, że jej imię nie pozostanie na tablicy. Weszło już w sposób myślenia, stania, mówienia. Claire nie chowała się już za swetrem, nie patrzyła w podłogę, nie zaciskała pięści w kieszeniach. Stała jak osoba, która nie aspiruje do bycia bohaterem, ale staje się nim, gdy nie ma nikogo innego. Świat wokół niej nie stał się idealny. Ale stał się inny. Na korytarzach było mniej szeptów. W klasach więcej ludzi słuchało. A co najważniejsze, więcej osób gotowych stanąć w obronie, gdy zajdzie taka potrzeba. Po ukończeniu szkoły Claire nie zniknęła. Obiecała, że przyjdzie na pierwsze spotkanie nowego klubu, gdzie będą ci, którzy będą kontynuować to, co zaczęła. Powiedziała, że przyjdzie nie jako trener, nie jako lider, ale po prostu jako osoba, która wie, że warto walczyć. Na sali zapanowała cisza. Ale w tej ciszy był początek nowego rytmu. A zaczęło się od jednego uderzenia serca, jednego wydechu, jednego kroku dziewczyny, która kiedyś zdecydowała dość. Drodzy widzowie, dziękujemy, że jesteście z nami. Subskrybujcie kanał, polubcie nas i koniecznie napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tej historii. Nie zapomnij kliknąć na dzwonek, aby nie przegapić nowych ciekawych historii. Do zobaczenia wkrótce.